Będzie teraz zmiana składu na boisku.
Nowa twarz na boisku oznacza zazwyczaj zmianę schematu rozgrywania akcji. Może to im pomoże objąć prowadzenie.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Pressing pozwolił odebrać piłkę blisko bramki. To musi być bramka! Dobre teraz zachowanie między słupkami. Piłka poza boiskiem i Piast Gliwice będzie miał okazję do objęcia prowadzenia po rzucie rożnym. Za chwilę ponowią próbę z rzutu rożnego. Dogrywa piłkę w szesnastkę. No powiedzmy sobie szczerze, źle wykonane dośrodkowanie. Mocno teraz uderzył, ale zupełnie niecelnie.
Z tej odległości mógł się chyba pokusić o bardziej techniczne uderzenie.
Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Chyba będzie gol! I zatrzymał to ładnie. Zobaczmy, ten korner może wszystko zmienić. Czasu niewiele, rezultat wciąż remisowy. To bardzo ważny moment. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Ależ teraz będzie okazja! Ciągle pachnie bramką. Gol! To jest właśnie piękno futbolu! Miał być horror w końcówce, ale kto wie, czy to właśnie nie jest ostateczne rozstrzygnięcie?
Na pewno rywale mają teraz piekielnie trudne zadanie odwrócić losy meczu w samej końcówce i to bez Solskjaera. Cieszy się wyraźnie szkoleniowiec. Ten gol oznacza, że mecz układa się zgodnie z planem. Na pewno jednak nie chce, by na tym poprzestali.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają.
Może zabić ten mecz! Tak, dzięki tej obronie w końcowych minutach wciąż jeszcze mogą mieć nadzieję na wyrównanie.
Tak, można powiedzieć, że bez tej interwencji byłoby już po herbacie.
Ale szatak teraz na piłkę. Nie ma dużo miejsca, szuka szansy. Tak, co za radość! Kolejna bramka! Ależ się teraz cieszą grą! Drugie trafienie w krótkim czasie. Gramy dalej przy wyniku 2-0. Teraz mogą się rozpędzić. Jest szansa, uderza. A teraz interwencja Czerwińskiego. Było tak blisko, ale nie. Nie ma jednak bramki. Gol! Oj, czy na pewno w bramce znalazła się odpowiednia osoba? No, już chyba cieszą się, że ten wyjątkowo jednostronny mecz zmierza ku końcowi. To musi być bramka! Piłka dalej w grze. Tak jest! Dopina swego! Jest hat-trick!
Trudno się dziwić, że szaleje ze szczęścia. Popatrzmy raz jeszcze, ponownie umieszcza piłkę w siatce. Hat-trick na koncie. Muszę przyznać, że po drugiej bramce trochę się tego spodziewałem. Jest dziś w niesamowitej formie. Brawo.
Gramy dalej, już 4-0. Uwaga! Może strzelać! Niebywałe! Znowu piłka w siatce! Sięgają jak po swoje, mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja.
Czas na powtórkę i pozachwycajmy się, Tomku, tym rajdem jeszcze przez chwilę. Ileż tu było odwagi, by ruszyć do przodu, ileż uporu, by nie odpuścić w połowie, ileż energii. Jestem oczarowany.
To już 5-0. Gramy dalej. Nie było wiele przerw, więc tylko minuta doliczona. Okazja! Nie zepsuć tego! Wciąż muszą uważać. Bramka! No proszę! Szaleństwo na trybunach, bo jest co świętować. Kibice go oklaskują, koledzy gratulują. Wielkie, wielkie brawa!
Spójrzmy jeszcze raz na tę akcję bramkową. No właśnie, ta dwójka znalazła się na zupełnie czystej pozycji. No niebywałe. Gołym okiem widać.
Ostatni gwizdek, pani arbiter. To spotkanie ligowe wygrywają dzisiaj goście.
No dziś w tym...
Sędzia pokazuje, że można teraz dokonać sygnalizowanej wcześniej zmiany.
To reakcja na niekorzystny wynik. Mają dość czasu na odrobienie tej niewielkiej straty. Może właśnie świeże siły są tym, czego im trzeba.
Daniel. Zobaczmy, jakie rozwiązanie wybierze. Piłkę ma Widzew. Tak, obie drużyny mają teraz problem z rozegraniem w środku pola. No, może jednak doprowadzą do wyrównania. To już chyba ostatnia okazja. Ta im teraz remis. Wow! Skuteczna interwencja! Nie ma gola po tej groźnej sytuacji 1 na 1.
Było niebezpiecznie, ale utrzymuje nerwy na wodzy i zażegnuje ten kryzys.
Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. Uderzenie z niełatwej pozycji, ale i po takich strzałach padają bramki.
Gdyby tylko piłka poleciała bliżej bramki, golkiper byłby w opałach.
Strata piłki na rzecz drużyny przeciwnej. Tu oczywisty offside. Piłka przejęta. Wychodzi na pozycję. Akcja jeszcze się toczy. I tak! Mamy wyrównującą bramkę w końcówce spotkania.
No, ta akcja pokazuje, że orientacja w defensywie u nich leży. Pozwolili, by strona przeciwna zyskała przewagę liczebną. Bez szans na wybronienie. Z drugiej strony gratulacje dla drużyny przeciwnej za świetny zmysł w ataku. Ależ sceny przy linii bocznej, trener szaleje ze szczęścia, wrócili do gry, musi być dumny ze swoich chłopaków.
Wznawiamy grę przy stanie 2-2. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Popatrzmy, zbliżamy się do końca. Wynik wciąż otwarty. Uwaga, będą prowadzić! Gol! Tak to właśnie w piłce bywa! Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku.
Do końca regulaminowego czasu pozostało 5 minut. I to byłoby na tyle z tej akcji. Natarcie zatrzymane. I jak to rozegra? Piłka dalej w grze. No, ktoś tu się chyba trochę podpalił. Może to zniecierpliwienie w oczekiwaniu na ostatni gwizdek.
Chcą podwyższyć prowadzenie, ale pudłują.
Może zabić ten mecz. No nie wierzę, jaka to była bomba w akcji sam na sam.
Ale jak widać, samą siłą bramek się nie zdobywa. Potrzebna jest precyzja i celny strzał.
Rywale go zamykają. Nie patyczkuje się z tym wejściem. Okazja może być groźnie. Dalej jest groźnie. Gol! Gol! 3 razy gol, bo to jego trzecie trafienie.
Popatrzmy raz jeszcze, ponownie umieszcza piłkę w siatce. Hat-trick na koncie. Muszę przyznać, że po drugiej bramce trochę się tego spodziewałem. Jest dziś w niesamowitej formie. Brawo.
Wznawiamy grę przy stanie 4-2.
Doskonały odbiór w dobrym momencie. I będziemy mieli jeszcze minutę dodatkowego czasu. Zobaczmy, jakie rozwiązanie wybierze. Teraz, czy dobrze to wykończy? Tak jest! Mamy kolejnego gola! Przypieczętowują okazałe zwycięstwo. Nie ma złudzeń, kto jest lepszy.
To była ładna akcja, ale po prostu karygodne błędy w defensywie i pozwolenie na zyskanie przewagi liczebnej. Jak można tak zostawić bez krycia własną bramkę? Oj, będą to rozpamiętywać.
Koniec! Górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.
No, przekonujące, pewne zwycięstwo odnotowują teraz w lidze. Świetnie się zespół prezentował przez całe to spotkanie.